Cztery, dobra.
Ale pierwszy był zdany, czy nie?
No zaraz zobaczysz, co za konsekwencje przyniesie. Przewidziałem to, że będziesz próbował podpalić las, więc też już wczoraj to układałem, tak?
Kurwa.
Mm.
<laughs>
Więc las zaczął się jarać. Straszliwy, wiesz, no, wy żeście przestali strzelać, bo orkowie generalnie przestali nacierać. Wszystko się wydawało, że jest posprzątane i w ogóle jest okej, tak? Kurczę.
Jest cool.
Udało się nam. Rozprawiliśmy się z orkami. I wtedy nadeszła chmura. Chmura dymu. Z, wiejąca z lasu,
Szlak.
gęstego jak cholera, siwego, zaczęło gryźć w nos, tak?
Ale czy to jest naturalny dym?
Naturalny.
Aha.
Tylko bardzo gęsty i taki żywiczny, tak? Z tych właśnie wilgotnych drzew. I nagle się zrobiło tak, jakbyście we mgle byli i stojąc na kawałku muru, ty kurwa nie widzisz, co jest dalej niż dwa metry od ciebie.
Mhm.
Chociaż gdzieś tam daleko jest, jest jakieś światło, tak? To znaczy tam mówię
No w tym lesie.
w lesie, no.
No to wiesz, jak już się raz las rozpalił, to żeby teraz Bazyl przywalił na linię drzew kilkoma normalnymi, odłamkowymi czy tam burzącymi.
Obsługa Bazyla się pyta, gdzie jest linia drzew.
Tam, gdzie żeście strzelali poprzednio, tylko trochę bliżej.
Mhm. Walą na oślep. Mm, zobaczmy. No w zasadzie nie wiadomo, czy im dobrze poszło, czy źle.
Mhm.
Kogoś tam chyba rąbnęli, bo jakieś krzyki były. No.
No to się możliwe, że się wiatr zaraz zmieni, jak się las, las rozpali.
Mhm.
Bo się zaczną robić te, yy, wiesz, też te wiatry od ognia. To jako gracz, nie?
No tak.
Mówię. Na pocieszenie samego siebie.
Mhm.
Próba, jest to próba wymuszenia na mistrzu gry następnego rzutu na wiatr. <laughs> W przyszłości.
Mhm. <clears throat> Właśnie dlatego kapitan nie rozkazał od razu podpalić tego lasu.
Mhm.
Właśnie dlatego.
No nie sprawdziłem rzeczywiście wiatru, no ale za, za jakiś czas się wiatr zmieni pewnie.
No być może.
Jest duża szansa na to, biorąc pod uwagę, że las się, jak się las porządnie rozhajcuje.
Mhm.
No. No ale jest trochę przestoju. Co robisz w takim razie?
Mhm. No czekamy, aż się to wszystko, wiesz, rozejdzie.
<clears throat> No nie zapowiada się, żeby się rozeszło szybko. <clears throat> Las się hajcuje, bo jest ogromny.
A nie mamy wielkiego wentylatora?
<clears throat> Nie, ale jakbyś się uparł, to młody może stać z teczką i machać.
<laughs>
<laughs>
Mam dla ciebie bardzo ważne zadanie, żołnierzu. <laughs> Machaj tą teczką. Nie, ja ja sobie robię po prostu.
A młody macha. Nie masz, bo...
Mimo wszystko?
Tak, no bo rozkazali to.
Niech macha, przynajmniej wyrobi sobie mięśnie rąk.
Hmm. Chyba pośladków.
<laughs>
Hmm.
No dobra. No to czekamy, aż się rozwidni, ale tak no, warto by było puszczać co jakiś czas serię z Boltera, taką kontrolną.
Mm, robi się... <clears throat> Znaczy wiesz, no jest już ciemno. Orków nie ma. Hen tam daleko pali się. Ale ta... Ten dym jak był, nadal jest.
Mhm.
Nie mija. Znaczy chyba dokąd chcecie czekać?
Ale teoretycznie... No nie wiem, no wiesz, jak się las... Bo, bo ja tak...
Zapowiada się na to, że to może być ca- aż do poranka.
Nie, bo wiesz co, bo jest taka kwestia, że e, taki dym, bo się tworzą te kominy takie cieplne nad, nad pożarami i ten dym powinien się unosić do góry.
No.
Wyżej, ponad nas.
Chyba, że jest tam, że jest on odpowiednio e, e, wilgotny i zawiera odpowiednio dużo substancji, które sprawiają, że się trzyma nisko. Tak jak na przykład z runa leśnego, mokrego, jak się zacznie palić, to tam jest tyle tych różnych pierdół, że to się, to się snuje, proszę ciebie, zamiast iść do góry, to się snuje cały czas nad ziemią.
Mhm. A ja jestem na murze, nie nad ziemi, nie na, nie na ziemi.
No tak, ale żeście spalili ogromny poła- połacie lasu, więc, yy, więc wiesz, no na murze. Znaczy na, nad ziemią to ja rozumiem, że to kilka metrów nad ziemią, a nie, a nie wiesz, pod niebiosami.
Jak oglądasz na przykład relacje z pożarów w Stanach, albo w Kanadzie, widziałeś sytuację
No ja wiem, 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 rozumiem, nie? Ale to wiesz, to jak oni już tam...
tam przez kilka dni się potrafi coś takiego unosić.
Yy, jak oni już to walnęli
Mhm.
i wygląda, i nie słychać żadnych krzyków z tego lasu, to niech walną na starych koordynatach, yy, tych, na starych koordynatach, na których walili pociski zapalające, yy, plus powiedzmy pięć stopni w każdą stronę, trzy pociski w ten pożar.
Mhm.
Może, możliwe, że to jest, wiesz, duże prawdopodobieństwo, że to wyniesie to, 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 ten, ten ogień i on po prostu jest, prawda, jakieś tam prawdopodobieństwo, że zgaśnie.
Mm. <clears throat> Znaczy, no mówię ci, że no chłopaki strzelają, strzelają, tak, ale generalnie wy widzicie tylko rozbłyski hen daleko.
Mhm.
No kapitan, kapitan tylko doradza, żeby nie marnować amunicji. Lepiej zostawić to i przygotować się. No na razie orkowie nie atakują, więc może wykorzystamy to jakoś.
No to wiesz, no to wiesz, część, żeby kucharze pogonić, żeby coś zrobili do żarcia im ciepłego. Otworzyli konserwy z najlepszym szpekiem na planecie.
No. <clears throat>
Żeby zrobili coś do jedzenia, żeby każdy zjadł jakiś ciepły posiłek i chociaż odpoczęli z godziny.
Hmm.
A ja sam się może udam do tego kapłana medycznego, żeby mnie poskładał jakoś chociaż trochę połapał.
Mhm. <clears throat> No dobra. Idziesz do kapłana. Tak?
Mhm.
Um, wiesz, no generalnie nastroje są takie mieszane. Z jednej strony faktycznie okazało się, że jest ta, wiesz, napad orków, ale to nie wygląda na inwazję, bo gdyby to była inwazja, to by już was nie było.
No raczej.
Hmm. E, ale jakaś napaść orków. Tylko w jakim celu? E, no nie wiadomo, tak?
A jak tam radio?
Radio udało im się naprawić. Szczególnie pod osłoną tego dymu, kiedy nie mog- nie, orkowie nie mogli strzelać w to radio.
No to super, to wiesz, jak mnie poskłada już kapłan medyczny, przejdę się, wiesz, wokół rannych, wiesz, każdemu, z każdym porozmawiam.
Mhm.
Jeśli jest ich wyjątkowo bardzo dużo, no to wiesz, no to nie z każdym, no z częścią.
No.
Jakoś może, wiesz, przechodząc wokół ludzi, to też tam jakieś ciepłe słowo im rzucę.
Mhm.
Jak będą wpieprzać pod kantyną.
A sam pójdę do, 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 do dowództwa i zagadam przez radio. Nie, że czy no trzeba, trzeba by było zameldować to, że orkowie przeszli nas bokiem i walą na stolicę, nie?
Mhm. E, no tak, <clears throat> wiesz, po, połączono się generalnie. E, z, ze stolicy dostaliście, wiesz, taki raport, że e, u nas, e, tak, wy, wy, wytaszyliśmy e, brygady czołgów zawczasu. E, tak, i, i zdoła, zdołaliśmy powstrzymać e, kilka, e, kilka grup.
Mhm.
E, no i umacniamy się teraz, tak? Bo skoro, skoro jest tam ta wielka siła, jak powiedzieliście, e, doszliśmy do czegoś podobnego, u-, uznając, że was już nie ma, tak?
Mhm.
Że, że jesteście skończeni. E, no i teraz się okupujemy.
Mhm. Nam, za, nam zapasów jeszcze wystarczy, gorzej z ludźmi, ale powinniśmy się jeszcze utrzymać kilka dni spokojnie.
Mhm.
A następna kwestia to jest tak. Jaki ja mam kontakt tutaj?
Tutaj? Inkwizycji?
Mhm.
Nie wiesz.
Mhm. Nie wiem.
Nie wiesz.
A nie ma jakiegoś takiego kanału, na którym mam nadawać czy coś?
Nie. Nie zostałeś o tym poinformowany. Ty musisz sam wykazać inicjatywę, jeżeli chcesz się, y, ten powiązać.
Mhm.
To też, to też jest poniekąd y, kwestia testu, tak?
Mhm.
Jak ty sobie poradzisz.
Rozumiem. Hmm.
Ale generalnie powiem tylko, że wiesz, świt nadchodzi, trochę się przejrzało, to znaczy na zasadzie, że jak już stoisz na, na murze, tak, to już widzisz, co jest na murze.
Mam. Słuchaj, e, powiedz mi, czy jak to ci e, Adeptus Astronomicum, czy oni ich, e, bo jak rozumiem, ich psykerskie zdolności są dosyć potężne, tak?
Mm, mhm. No.
I teraz słuchaj tak, ja proszę pana pułkownika w bardzo enigmatyczny sposób, żeby połączył mnie z, z okrętem lorda komisarza, ale nie bezpośrednio z lordem komisarzem, tylko żeby mnie połączył z kwaterami psioników.
Mhm. E, on nie rozumie twojego, twojej prośby e, i mówi, że no jeżeli chcesz, to żebyś się właśnie z Lordem Komisarzem o takie rzeczy prosił.
Mhm, dobra, no to niech będzie, no to ja poproszę lorda komisarza na linię.
No dobra, no po, powiedzmy, że udało się wam połączyć, tak, tam przez te przekaźniki orbitalne i w ogóle.
No to wiesz, to tego lorda, nie wiadomo, wszystkie honory mu oddaję, melduję się, yy, wiesz, zdaję mu szybki raport i proszę go, czy nie mógłby mnie połączyć z głównym psykerem okrętu.
Bo mam do niego bardzo ważną prośbę.
E, Lord Komisarz uznaje tak, że ty jesteś, ty jesteś podkomendnym komisarzem, nie masz zbytnio co się do głównego psykera wpraszać. Jeżeli masz coś naprawdę rażącego, to do niego przedłóż mu prośbę, a on się już po, porozumie z psykerem, jeżeli to jest faktycznie tak rażące.
Mm, to wiesz, tak nie zdradzam mu wszystkich moich podejrzeń, <clears throat> ale mówię mu o dziwnym zachowaniu orków i mam wrażenie, że ktoś jeszcze za tym stoi. I czy by nie mogli zrobić chociażby lekkiego badania na, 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 na tym lesie, chociaż na jego kawałku, na przy tych ruinach, w kierunku sami wiecie czego.
Hmm. No dobrze. No on mówi, że, że to są uzasadnione obawy, ponieważ pomysłowość orków się... Znaczy, samo ich postępowanie jest dziwne
Mhm.
na tyle, że faktycznie budzi, budzi podejrzenia. Skąd, skąd takie, taki nagły wypad? I czemu oni nie siedzieli, skoro nie mieli szans, to czemu nie siedzieli jednak w tym lesie, zbierając większych sił?